Astro Detainer. Astro Toilet, który próbował pozbyć się G-Mana z pola bitwy, ale mu się nie udało. Witajcie na kanale Polish TV Man. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwonkiem i również wbijajcie na mój główny kanał, a więc bez względnego pieprzenia zaczynamy. Pisałem wam pod poprzednim odcinkiem, o jakiej postaci mam zrobić ciekawostki i Damian 2.0 jako pierwsza osoba w komentarzach napisała mi, żeby zrobić film o Astro Detainerze, za co go pozdrawiam i zostanie wynagrodzony w sali sław na mojej serii Minecraft Survival, na moim głównym kanale, ale nie pieprząc przechodzimy do tematu. A oto 5 ciekawostek o Astro Detainerze, o których mogłeś nie wiedzieć. Kiedy Astro Detainer się po raz pierwszy pojawił, to swoje obracające się koło miał na samym dole, co nie wyglądało zbyt dobrze, ale mamy szczęście, że Boom zmienił. Astro Detainer w odcinku 60 ma zupełnie inny model twarzy niż 10 odcinków później. Jak widać, chłop zrobił mewing. Czy wiedzieliście, że Astro Detainer podczas 10-odcinkowej nieobecności awansował w hierarchii Astro Toiletów? W odcinku 60 miał jeden pasek na swoim hełmie, podczas gdy 10 odcinków później ma ich 3. Poza tym, jak Boom kiedyś udzielał wywiadom zagranicznym youtuberom, to wspomniał, że Astro Toilety mają swoją hierarchię. Główną cechą Astro Detainera, jaką mogliśmy radę poznać, jest lekkomyślność, co pokazał w odcinku 72, walcząc z G-Manem. Przykładem jest, jak rzuca się z całym impetem w tarczę G-Mana lub jak łapie jego kulę z fioletowymi cząsteczkami, nie zdając sobie sprawy, co to może być. Astro Detainer w odcinku 72 w pewnym momencie robi to samo G-Manowi, co jego fałszywemu klonowi z odcinku 60. To by było tyle na dziś. Piszcie śmiało w komentarzach, o jakiej postaci z uniwersum DaFuq Booma mam zrobić ciekawostki, a może was wynagrodzę w sali sław na mojej serii Minecraft Survival na moim głównym kanale. Ale teraz się z wami żegnam, cześć.